W tej chwili będziemy realizować kilka programów. To jest kontynuacja, bo były też prowadzone w poprzednich latach. No przede wszystkim chcemy w tym roku uruchomić dwa programy termomodernizacyjne, które będą finansowane z budżetu miasta. To jest program termomodernizacyjny dla budynków jednorodzinnych i dla budynków wielorodzinnych. Również na bazie współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska realizujemy program Ciepłe Mieszkanie. No i program odnawialnych źródeł energii, rozwoju odnawialnych źródeł energii, który też cieszy się dużym zainteresowaniem. W poprzednim roku prowadziliśmy takie konsultacje społeczne, pytaliśmy krakowian, czy utrzymać taką zasadę. Większość opowiedziała się za tym, żeby rzeczywiście taka możliwość była. W ostatniej dekadzie wymieniliśmy ponad dwadzieścia tysięcy palenisk węglowych, oczywiście wspólnie z mieszkańcami. To jest bardzo duża liczba, bez takiego wsparcia też społecznego myślę, że to by się nie udało. To ma duży wpływ na to, czym obecnie oddychamy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę takie twarde dane, to rzeczywiście w ostatnich latach udało się bardzo dużo zrobić. Zresztą proszę zauważyć, że w ostatnim czasie, chociażby w tym czwartym kwartale zeszłego roku, nie mieliśmy tak wysokich przekroczeń. Zasadniczo oddycha się całkiem niezłym powietrzem. Sporadycznie, już incydentalnie zdarza się rzeczywiście kilka takich dni w ciągu sezonu grzewczego występuje, kiedy faktycznie te przekroczenia są wysokie.